Patrzymy sobie tam.
No.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w jedenastym odcinku Turbo Dzieciaka. Dzisiaj jest ze mną, jak masz na imię?
Ignacy.
Ignacy jest z rocznika dwa tysiące jedenastego. Także zobaczymy, jak sobie poradzi z zadaniami, które przygotowaliśmy dla niego. A dzisiaj będzie jedno zadanie nowe, także warto oglądać. Powodzenia, Ignacy. Ignacy, pierwsze zadanie dla Ciebie. Trafić bez, z linii pola karnego w poprzeczkę. Łatwe, trudne? Łatwe? Czyli rozumiem, trzy na trzy wchodzą. Trzymam Cię za słowo, ok? Było. Drugie zadanie Ignacego. Gra w kręgle piłką. Ignacy, twoje zadanie jest trafić w jak największą ilość pachołków i je obalić. Zrozumiałeś? Proste? Proste? No to zobaczymy. Tak, proszę. Cztery poległy. Brawo. Osiem. Dobrze, słuchajcie, trzecie zadanie Ignacego. Z prawego rzutu rożnego trafić bezpośrednio do bramki. To już chyba trochę trudniejsze, co? Czy, czy proste? Trudne? No zobaczymy, jak ci pójdzie. Kolejne zadanie dla Ignacego. Ignacy, teraz lewa noga bezpośrednio z rzutu rożnego. Myślę, że to jest jedno z najtrudniejszych zadań, więc dasz radę czy nie dasz rady? Idziesz po rekord? Aj, niedobrze. Aj.
Kolejne zadanie dla Ignacego. Żonglerka. Umiesz żonglować? Poradzisz sobie? Chyba jedno z prostszych, co? Żółw. Ignacy, dotrwaliśmy do najśmieszniejszej konkurencji, czyli kręciołka. Zobacz, twoim zadaniem będzie wykonać piętnaście takich obrotów i trafić jeszcze do bramki. Ok, choroby lokomocyjnej nie masz, tak? Dobrze, to nie będziemy wymiotować. Poszło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, szybciej, osiem, dziewięć, dyszka, jeszcze pięć, dawaj, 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 raz, dawaj, dwa, trzy, cztery, jeszcze jedno, <laughs> dawaj, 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 Ignacy. I dawaj na piłę, i dawaj na piłę. <laughs> Dawaj. Ignacy, przed tobą ostatnie zadanie. Z tego miejsca musisz trafić w taki sposób, żeby piłka, przekraczając linię bramkową, była w powietrzu. Chyba proste, co? Masz tyle siły jeszcze, czy, czy już nie? Dobra. Zaliczone. Zaliczone, gładko. Gotowy na pożegnanie? Słuchajcie, to już koniec na dzisiaj. Dzisiaj moim gościem był Ignacy. Jak Ci się podobało?
Fajnie było.
Fajnie było? Co było najtrudniejsze dla Ciebie?
Ukrętki.
Wkrętki. Która noga, prawa czy lewa?
Lewa.
Lewa noga, czyli tak jak praktycznie dla każdego. Ignacy, dziękuję bardzo. Do zobaczenia.